Witam serdecznie. Kolejna noc, kolejny pacjent, tym razem lokomotywa E U zero siedem i można powiedzieć, że wystąpiła niestety dość popularna obecnie usterka na tego typu pojazdach, czyli doszło do uszkodzenia przetwornicy głównej. Oczywiście uszkodzenie nastąpiło w części wysokonapięciowej. Tutaj po drugiej stronie jest część niskonapięciowa. To, co widać, to oczywiście okopcony stożek izolo-, izolacyjny, komutator, bandaż wirnika. Dodatkowo doszło oczywiście do wypalenia szczotki w przedniej obsadzie. Widać też tutaj zmianę koloru linki miedzianej, co sugeruje podwyższoną temperaturę, przebarwienie termiczne. Wypalenie szczotki natomiast mówi nam bardzo dużo, jeżeli chodzi o zaistniałą usterkę, że doszło do powstania ognia okrężnego. Czyli jeżeli dochodzi w maszynie wirującej do przebicia, gdzie powstaje łuk elektryczny, łuk ten jest zaciągany przez obracający się wirnik, no i znajduje się on w tym momencie już po całym obwodzie, gdzie generalnie no nie powinno to, to występować. I oczywiście zanim zadziałają zabezpieczenia, potrafi dokonać takich oto zniszczeń. No, generalnie przetwornica najgorzej wizualnie nie wygląda. Oczywiście jeszcze dużo powiedzą pomiary stanu izolacji, absorpcji tej oto też izolacji. Także to też może być interesujące. W każdym razie największe uszkodzenia są z tyłu. Standardowo od ściany niestety, gdzie pojawia się wilgoć, tak jak w tym przypadku, skądś tutaj przedostaje się woda, to jest też oczywiście do weryfikacji, aczkolwiek z doświadczenia mogę powiedzieć, że bardzo często po prostu żaluzje, które znajdują się tutaj, ten filtr cały powietrza po prostu przecieka. Oczywiście są tam rurki, węże odwadniające i gdzie cały ten deszcz powinien spływać, natomiast niestety, ale czasami się zdarza, że gdzieś to zostanie zapchane. Ktoś na przeglądzie takim większym P dwa na przykład tego no, nie sprawdzi. No i niestety kończy się jak się kończy, pojawia się wilgoć, co oczywiście jest bardzo niebezpieczne dla maszyny elektrycznej z tego względu, no, że mamy tutaj trzy kilowolty. Także żartów nie ma. Obracający się wirnik oczywiście też potrafi zaciągać wilgoć, no ale z doświadczenia, z praktyki mogę powiedzieć, że najczęściej dochodzi właśnie do przebić na tylnym szczotkotrzymaczu. Oczywiście jest to też, wynika to też z tego, po prostu z polaryzacji, jaka występuje na tych zaciskach, na tym przednim i tylnym. No tam niestety najczęściej właśnie dochodzi do przebić. No i jeżeli tam przebija, no to z automatu nam ten ogień okrężny się tworzy.
I dochodzi do na przykład takich zniszczeń. Oczywiście nie jest to jakaś tam tragedia, bo tak naprawdę do wymiany będzie tylko szczotkotrzymacz, ta obsada, palec szczotkotrzymacza, czyli ten izolator, na którym opiera się obsada szczotkowa, jest oczywiście też do regeneracji, jest do wyczyszczenia, do sprawdzenia wymiarów, no i do pomalowania lakierem elektroizolacyjnym. Gdyby on był tutaj w tej części uszkodzony, wypalony, no to niestety należałoby go po prostu wymienić na nowy. Ten jeszcze będzie w stanie jakiś czas podziałać, no i tego się na razie będziemy trzymać. Co jeszcze? Aha, taka uwaga, jeżeli zakładamy szczotki z tyłu przetwornicy, to dobrą praktyką jest stosowanie szczotek, które mają, już pokazuję, które mają takie oto, yy, takie oto koszulki izolacyjne. I jeżeli odpowiednio wyprofilujemy przewody, to jest mniejsze ryzyko, że dojdzie do przebicia właśnie w tym miejscu. Lepiej, żeby przykładowo przebicie poszło od szczotkotrzymacza, bo wtedy ten prąd zwarciowy jest znacznie większy, a jeżeli pociągnie nam od linki, która jest na przykład niezabezpieczona, no to niestety nam to się bardzo ładnie wtedy wypala, wytapia i niestety ten ogień cały czas nam wyciąga. Także bardzo jest ważne, żeby z tyłu właśnie zakładać szczotki, które posiadają tego typu zabezpieczenia. Jeżeli są obsady starego typu, czyli te oryginalne, gdzie są dwie szczotki w jednej obsadzie, bo to niestety uważam za niezbyt udany pomysł, ale dlaczego to powiem zaraz. Jeżeli są przykładowo dwie szczotki w obsadzie, to też bardzo ważne jest to, żeby te linki odpowiednio wyprofilować. To znaczy, jeżeli mamy szczotki, wkładamy je do obsady szczotkowej, to nie robimy czegoś takiego. W sensie nie ustawiamy ich na sztorc, niektórzy jeszcze je zginali w ten sposób, no to jest absolutna głupota. Dlaczego? Dlatego, że w ten sposób profilując szczotki w obsadzie szczotkowej, gdzie mamy ten wysoki potencjał, nie jest to strona minusowa, tylko jest ten wysoki potencjał, no to niestety skracamy ten dystans izolacyjny do obudowy. Obudowa oczywiście jest uziemiona. Lepiej, gorzej, ale jednak jest ta klapa rewizyjna uziemiona. No i niestety ten dystans pomiędzy tymi elementami, ewentualnie pomiędzy linką a korpusem jest na tyle mały, że może dojść właśnie do przebić. Dlatego ja na przykład bardzo lubię, jeżeli już zakładam szczotki, to układać linki. No tutaj dokładnie nie pokażę jak, bo linki są zupełnie inne niż w tych mniejszych szczotkach, ale mniej więcej zasada jest taka, żeby ułożyć linkę w ten sposób, żeby szczotka w obsadzie szczotkowej miała ruchliwość w miarę zużywania się.
ale też żeby dystans pomiędzy linkami do korpusu, do tutaj tej pokrywy inspekcyjnej był możliwie jak największy. Dzięki czemu nawet przy niesprzyjających warunkach jest dużo większa szansa, że nie dojdzie do przerzutu, do przeskoku łuku elektrycznego. No i po prostu uratuje nam to przetwornicę. Także warto mieć to na uwadze, warto w odpowiedni sposób profilować linki. Wydaje się to głupotą, aczkolwiek no, w obecnej sytuacji na sieci P K P P L K, chwilkę, coś jedzie. W obecnej sytuacji, kiedy te napięcia w przewodzie jezdnym niejednokrotnie przekraczają cztery kilowolty, a przetwornice te były projektowane na, na, na maksymalne napięcie trzy tysiące sześćset voltów, to jest, proszę mi wierzyć, ogromna różnica. To się tak wydaje, ale właśnie takie profilowanie linek i zwiększanie odstępu izolacyjnego jest bardzo ważne w takim przypadku. No niestety takie mamy czasy, bardzo dużo pojazdów oddaje energię elektryczną do przewodu jezdnego, do całej sieci trakcyjnej, no i często to się kończy tak jak się kończy, czyli podbija nam napięcie powyżej czterech kilowoltów. Nie wszystkie niestety podstacje trakcyjne wyrzucają przy, że tak powiem, przepisowych napięciach, bo no, prawda jest taka, że gdyby tak było, to mielibyśmy bardzo, bardzo często wyłączenia napięcia w przewodzie jezdnym, bo niektóre pojazdy pewnego producenta niestety oddają do przewodu jezdnego zdecydowanie więcej niż powinny. No w każdym razie tak to wygląda. Aha, i też jeszcze miałem wspomnieć, dlaczego uważam, że pojedyncza obsada szczotkowa jest gorsza od podwójnej, tej oryginalnej. No, miałem okazję kilka lat temu prowadzić takie prywatne, można powiedzieć, badania związane z, właśnie z tym tematem. Nawet miałem przygotowaną jedną lokomotywę, na której miałem założone dwie nowe przetwornice. Jedna była właśnie z pojedynczymi obsadami szczotkowymi, druga była z tymi, gdzie są po dwie szczotki jakby w obsadzie. Znaczy oczywiście to są pojedyncze szczotkotrzymacze, ale w grupie, w grupie tworzą dwie szczotki znajdujące się obok siebie. I to jest to właśnie oryginalne rozwiązanie, to jest to zmienione. I cóż, dlaczego tamto rozwiązanie jest lepsze? Proszę wziąć pod uwagę, że jeżeli przetwornice te były projektowane na trzy tysiące sześćset voltów, maksymalnie oczywiście, bo gdzieś tam kiedyś dotarłem do dokumentacji źródłowej tych maszyn elektrycznych, no to były też oczywiście przewidziane pewne obroty dla takiego napięcia. Oczywiście na wale wirnika znajduje się wentylator. Ten wentylator w miarę wzrostu prędkości obrotowej stawia coraz większy opór. No w każdym razie przy obecnych napięciach w przewodzie jezdnym powoduje to zwiększony, zwiększone nagrzewanie się samego wirnika. Ba, jeżeli mamy zwiększoną prędkość obrotową, no to jeżeli mamy pojedynczą szczotkę, tak jak jest w tym przypadku, to proszę mi wierzyć, ale komutacja ze szczotkotrzymaczem przy tych wysokich prędkościach obrotowych niestety będzie gorsza. Komutacja, czyli właśnie to, to ten styk, przekazywanie właśnie energii elektrycznej bądź odbieranie z komutatora będzie gorsze. Im większa prędkość obrotowa, tym każde jakieś no, nierówności na komutatorze będą powodowały odrywanie się tej szczotki, iskrzenie, no i przyspieszoną degradację powierzchni komutacyjnej. No, skoro się tak dzieje, no to szybciej ten komutator nam się zużyje. W przypadku podwójnych szczotek, szczotek, które znajdują się obok siebie, jednak ta niezależność w komutacji jest lepsza, bo robiliśmy kiedyś nawet takie doświadczenia i przetwornica bez problemu pracowała właśnie na jednej małej szczotce. Oczywiście były to, to tylko próby, natomiast jeżeli już mamy dwie szczotki, no to one mogą, mimo nierówności na komutatorze, mogą po prostu lepiej, yy, lepiej współpracować z jego powierzchnią. To jest jeden temat. Badałem też kiedyś kamerą termowizyjną, jak zachowuje się komutator przy takiej właśnie jednej szczotce, jak i przy tych dwóch, które sąsiadujących ze sobą. Przy tych dwóch mniejszych zdecydowanie lepszy był rozkład ciepła w komutatorze. Przy jednej dużej cała powierzchnia komutatora praktycznie na styku ze szczotką bardzo się nagrzewała. W tamtym przypadku były to takie pojedyncze ślady, które się na zewnątrz od, od centrum, od osi tej szczotki, one się jakby wygaszały, to to stygło. Także zdecydowanie lepsze było mniejsze jakby nagrzewanie powierzchni komutatora. Kolejna sprawa. Proszę zobaczyć na tą szczotkę, jak ona wygląda, a proszę zobaczyć na tą szczotkę. Niestety, ale też niektórzy wsadzają szczotki, które nie posiadają kanałów odprowadzających pył węglowy, przez co może dochodzić do zakleszczania się właśnie szczotki w obsadzie szczotkowej, tym bardziej jeżeli przetwornica pracuje bardzo długo i tutaj komutator oraz szczotka nagrzeją się do tam sporej temperatury. Oczywiście to nie są jakieś przerażające wartości, ale jednak jeżeli tego pyłu węglowego jest dużo, to potrafi się to po prostu zakleszczyć. Dodatkowo przy takiej jednej szczotce no już dobrze jest stosować taki amortyzator gumowy. Tak on wygląda. I to też ma za zadanie w przypadku, jak są nierówności na komutatorze, a są w wielu przypadkach, To po prostu lepiej to amortyzuje. Nie są to jakieś duże wartości, nie jest to jakieś ogromne ulepszenie, ale no zawsze coś. Aha, właśnie, bardzo istotna sprawa, tak jak już wspomniałem, przetwornice te były projektowane troszkę na inne parametry elektryczne w przewodzie jezdnym, w trochę w inne, że tak powiem, środowisko elektrycz-, elektryczne. I teraz, jeżeli uruchamiamy przetwornicę i mamy dwie niezależne szczotki tu z przodu i dwie niezależne szczotki z tyłu, to przy rozruchu jest mniejsze ryzyko, że w przypadku, kiedy maszyna dłużej stała, doszła do częściowego, doszło do częściowego zaśniedzenia powierzchni komutatora, ewentualnie wytrąciła się wilgoć na komutatorze w wyniku przejścia przez punkt rosy, to rzeczywiście przy tych dwóch niezależnych szczotkach ponownie ta komutacja jest lepsza, dzięki czemu nie dochodzi aż do tak dużych wypaleń powierzchni komutatora, tak jak to ma miejsce w przypadku pojedynczej szczotki. Tak samo jak robimy twardy rozruch, kiedy jeszcze przetwornica się twardy, no tak, tak kiedyś to mówiliśmy na to, jak przetwornica się jeszcze kręci, ma pełną prędkość obrotową i załączamy, to też jest szkodliwe dla maszyny elektrycznej, a jeżeli mamy, no mówię, pogorszone, pogorszone przejście szczotka, szczotka pogorszone, no powierzchniowo jest lepsze, ale jeżeli chodzi o samą, samą komutację, jeżeli to jest pogorszone ze względu na odbijanie się szczotki i tak dalej, no to, to też będzie nam degradowało komutator. Także tych tematów jest dosyć sporo. Generalnie bardzo fajny temat na jakieś głębsze opracowanie. O czymś jeszcze chciałem wspomnieć. No i niestety pamięć już mnie tutaj... A, właśnie! Ogromnym błędem też jest, co wykańcza przetwornicę, postępowanie maszynistów w przypadku zaniku napięcia w przewodzie jezdnym. To znaczy, zadziała nam przekaźnik zanikowo-napięciowy, rozłączy nam wyłącznik szybki, lokomotywa zostaje wyłączona, w sensie zasilanie główne, wysokonapięciowe, i maszynista nie wyłącza przełączników pulpitowych od przetwornicy i od sprężarki. Tylko po powrocie zasilania od razu wciska przycisk załączenie wyłącznika szybkiego. To znowu powoduje, że nie jest przeprowadzony prawidłowy rozruch przetwornicy. W sensie, kiedy przetwornica normalnie jest uruchamiana, to pierwszy stopień jakby uruchomienia jest poprzez rezystor rozruchowy, a następnie po kilku sekundach na stałe już pracuje tylko z rezystorem ochronnym, czyli tą szufladą dwudziestą, która znajduje się w szafie oporowej numer dwa. I w przypadku, kiedy mamy te hebelki załączone, a wyłączymy wyłącznik szybki i załączymy go ponownie, przetwornica uruchamiana jest z pominięciem, i uwaga, z pominięciem rezystora rozruchowego, co oznacza, że przy rozruchu stojącego wirnika, czy nawet już znacznie spowolnionego, Po prostu ta przetwornica dostaje, nie ma tego ograniczenia prądowego, które zapewnia jakaś tam wartość rezystora. A jeżeli nie ma tego ograniczenia prądowego, to niestety kończy się to często potężnymi wypaleniami właśnie komutatora. Także no, <clears throat> jest to bardzo, bardzo szkodliwe i należy pamiętać, że zawsze po zaniku, po wyłączeniu wyłącznika szybkiego, wyłączać też przełączniki pulpitowe na zero, następnie wyłącznik szybki i tam po jakimś czasie dopiero można ponownie załączyć przetwornicę. Także jest to dosyć istotne. No, to się bardzo nagadałem, ale myślę, że część takich dosyć istotnych tematów poruszyłem. Dosyć sporo gadaniny, jak na taką w zasadzie pierdołę, bo tak naprawdę spalił się szczotkotrzymacz, spaliła się tylna obsada szczotkowa i trochę się okopciło wnętrze. Oczywiście po każdej takiej akcji komutator jest zdegradowany, no niestety, i najczęściej kończy się to po jakimś czasie po prostu wyciągnięciem maszyny elektrycznej i wyciągnięciem wirnika. Jeżeli oczywiście komutator wymiarami jest w stanie wydać, no to po prostu się go toczy, poleruje i maszyna wraca z powrotem do ruchu. No cóż, takie to są właśnie teraz problemy z maszynami wirowymi, ale nie dlatego, że są stare i są beznadziejne, tylko po prostu warunki elektryczne się lekko zmieniły przez te lata i jakby polska sieć trakcyjna nie jest zbytnio dostosowana do nowoczesnych pojazdów, które niestety wykańczają nam te starsze. Miałem, tak jeszcze tylko na szybko powiem, kiedyś przypadek na linii numer trzy zresztą, gdzie kolega stał, czy jechał nawet pociągiem, hamowała jednostka, już ta nowoczesna, tak podbiła napięcie w sieci, że w tym momencie doszło do zadziałania przekaźnika nadmiarowego przetwornic i ogrzewania. No i co się okazało, że w wirniku, tutaj w tym dokładnie miejscu, między bandażem a komutatorem, a w zasadzie no już tutaj w bandażu, gdzie są tam te chorągiewki, wyrwało taką dziurę, że mogłem bez problemu wsadzić kciuk na jakieś dwa centymetry. No i rzeczywiście obserwowałem sobie jeszcze przez jakiś czas wskazania woltomierza, nawet później to ponagrywałem, jak jednostki hamowały i zamykało woltomierz wysokiego napięcia. Zamykało dosłownie, on się opierał o ogranicznik mechaniczny, wskazówka, gdzie tak naprawdę no, cztery tysiące voltów ma zakres skali, cztery tysiące pięćdziesiąt voltów chyba to było to maksymalne dopuszczalne napięcie chwilowe, było drastycznie przekroczone i żeby nie wyłączanie ręczne tych przetwornic, no to więcej podejrzewam maszyn by skończyła tak jak tamta, z dziurą w wirniku. Dobra, rozgadałem się, dziękuję serdecznie za uwagę, pozdrawiam i do następnego.